Dobrze, a czy ten mój, ten już jest włączony?
Wszystko już działa.
Już?
Tak.
Ojejku, no to dobrze, to możemy tutaj działać.
Miejsce, które żeśmy właśnie przeszli, to najtrudniejszy odcinek na tym szlaku. Tak zwany czarny dziób. Ma on mniej więcej 8 metrów wysokości, 6 klamer, jeden łańcuch. No, kto go przejdzie, to w zasadzie jest niemalże na szczycie.
Pół godziny czekania na swoją kolej. Byłem nieśmiały może w pokonywaniu tego czegoś.
Po prostu powiedz, że chciałeś przepuścić kolejkę i tyle. No jesteś uprzejmy, jesteś taki grzeczny.
Nie, nie. Nie. Nie, ten dziób dał mi w dziób po prostu. Tak.
Zazwyczaj ojciec nie wędruje sam, tylko w towarzystwie innych braci. Padła w czasie jednej takiej wyprawy takie stwierdzenie, że nawet średni lęk wysokości nie jest w stanie nas odeprzeć od tego zdobywania szczytu, pod warunkiem właśnie, że jest ta wspólnota.
Mały lęk wysokości nie jest w stanie przeszkodzić zdobycia tego szczytu.
Powiem więcej, nawet średni lęk wysokości dzięki wspólnocie można pokonać.
Jak też brat tutaj widzi położenie tego akcentu na wspólnotę i w wędrowaniu górskim, i w życiu codziennym.
Zamknąłbym to chyba takim jednym głównym stwierdzeniem, jak dla mnie przynajmniej, cierpliwość. Nawet jeśli idę z kimś, to ktoś może się niecierpliwić z tym, że dla niego coś przejść jest łatwo, dla mnie nie. No to ktoś może być tym, kto przeszkadza wędrówce.
Mhm.
To nie jest zwolnione tempo, ja po prostu tak idę. Ja mogę też stracić cierpliwość z tego względu, że sam sobie z czymś nie radzę, właśnie z jakąś przeszkodą, ale równocześnie może pojawić się jakaś taka refleksja, że dla kogoś mogę być przeszkodą w zdobyciu czegoś więcej, nie? I to jest pytanie, co w takim momencie zrobić. Można podjąć szybko decyzję, dobrze, idźcie sobie, ja sobie wrócę i się spotkamy gdzieś tam na dole.
Mhm.
Mogę dać sobie czas przeczekać, aż się oswoję z jakąś wysokością i jednocześnie dam sobie pomóc.
Mhm.
Nie? Tak jak to wtedy podczas tamtej wędrówki było. Dać sobie pomóc to też nie jest łatwe, bo to wymaga pokory z kolei nieraz, nie? Uznania, że tak, nie radzę sobie. Wygodniej byłoby mi pewnie zejść, zawrócić, niż stać się kimś, za kogo trzeba wziąć odpowiedzialność.
Mhm.
I tutaj jest wspólnota ważna właśnie. Mogę albo sam sobie pójść wyżej, albo poczekać i się z kimś cieszyć jakimś wspólnym widokiem, osiągnięciem. Samemu jest łatwiej nieraz, nie? Ale z drugiej strony do pewnego momentu. Potem co? Jeżeli sam bym się wspiął wysoko, sobie stanę, o jak pięknie, jejku zdobyłem, ale popatrz, ale jakż tu pusto, nie? A jakby ktoś był obok, zupełnie inna rzecz, nie?
Mhm.
Zupełnie inaczej się przeżywa wtedy tę rzecz. Zresztą pamiętam jeszcze Sprzed wielu lat sytuację, kiedy z młodzieżą wybraliśmy się w Bieszczady i co mi się podobało? Dobra, od dziewczyny ktoś tam wziął plecak, chłopak, daj, ja to poniosę, wziął, nie? Ktoś tam inny nie daje rady, bo kurtka mu przeszkadza, daj tę kurtkę, ja ją poniosę, nie? Albo w końcu nawet kogoś praktycznie prowadzili. I się udało, żeśmy wszyscy weszli.
To kto w takim razie może okazać się bardziej inspirujący dla nas w takiej wędrówce? Ci, którzy nas ciągną, nam pomagają, czy może ci, którym my musimy pomóc i których my musimy ciągnąć?
Wszyscy są potrzebni. Najwygodniej jest być właśnie gdzieś po środku, nie? Tak myślę. Ale myślę, że na tym też mądrość polega, że daje się komuś czasami nawet świadomie wyprzedzić. Ale równie ważny jest ten, kto jest fizycznie w naszym znaczeniu wędrówki, gdzieś nie nadąża za nami. Mówi, gdyby jego zabrakło, no to czuję, że wspólnota nie jest pełna. Ktoś został. I nie mogę się cieszyć jego obecnością, nie mogę się cieszyć tym, że dzięki może mojej pomocy ktoś dał radę wejść wyżej niż się spodziewał, a przez to przekroczył siebie i może się cieszyć tym.
Czyli można w sumie podsumować to tak, że w sumie każdy jest potrzebny w tej wspólnocie.
Jak najbardziej, no tak to wygląda i nie tylko podczas wędrówki, ale w codzienności. Nie jesteśmy elitą. Udało się. Udało się.